Przedstawiane tutaj propozycje dokonania zmian w uchwale o funkcjonowaniu strefy płatnego parkowania w Kolbuszowej są wynikiem półtorarocznego okresu funkcjonowania tej strefy i to są analizy i wnioski wynikające właśnie z problemów, z jakimi dotychczas się spotykaliśmy. Zaznaczam od razu, że proponowane zmiany nie pociągają za sobą żadnych skutków finansowych dla budżetu gminy, natomiast mają one na celu doprecyzowanie pewnych sformułowań, które zawarte są w dotychczasowej uchwale, a ponadto mają ułatwić korzystanie ze strefy płatnego parkowania przez osoby posiadające uprawnienia do bezpłatnego parkowania. I tak proponujemy, aby w paragrafie 10 uchwały dołożyć zapis traktujący wyraźnie o tym, że jest zakaz postoju, zakaz parkowania bez pobrania biletu. Również ten zakaz dotyczy samochodów z uruchomionym silnikiem. Rzecz sprowadza się do tego, że zdarzały się nieczęsto, ale takie przypadki, że kierujący nie gasił silnika, osoba towarzysząca dokonywała sobie zakupów, bądź też na widok osoby kontrolującej uruchamiał silnik i nie pobierał biletu, więc chcemy to doprecyzować, żeby było jasno powiedziane, że również w takiej sytuacji należy posiadać bilet parkingowy. Ja oczywiście od razu wyjaśniam jej, że rozumiemy to, że samo parkowanie z włączonym silnikiem jest wykroczeniem i tego kierowcy robić nie wolno. Kierowcy doskonale sobie z tego sprawę zdają. Natomiast problem jest w tym, że kontroler strefy płatnego parkowania nie ma żadnych uprawnień, na podstawie których mógłby wyciągać sankcje wobec parkującego z włączonym silnikiem. On nie może go ukarać mandatem, nie może sporządzić wniosku do kolegium. Jedyne wyjście to jest wzywanie policji bądź Straży Miejskiej, no ale zanim funkcjonariusze znajdą się na miejscu, to oczywiście kierowca najczęściej odjechał, a kontroler też nie ma prawa go zatrzymać. Także więc to jest takie doprecyzowanie zapisu już istniejącego. Ponadto proponujemy o zmienienie treści paragrafu 6 ustęp 1 regulaminu strefy płatnego parkowania i nadanie mu następującego brzmienia. Dla posiadaczy pojazdów korzystających z zerowej stawki opłat wymienionych w uchwale Rady Miejskiej w Kolbuszowej wystawia się odrębny identyfikator zawierający dane określające markę, typ i typ i numer pojazdu, za wyjątkiem osób niepełnosprawnych legitymujących się kartą parkingową dla osób niepełnosprawnych. Tłumacząc to z polskiego na nasze, chodzi tutaj o osoby, które posiadają tak zwaną niebieską kartę, kartę parkingową wydawaną przez starostwo, ważną na terenie całej Unii Europejskiej. Chcielibyśmy, formułując taki zapis, doprowadzić do tego, żeby ta karta była podstawą do parkowania w strefie płatnego parkowania. Osoba po prostu, posiadacz takiej karty, nie będzie musiał się zgłaszać do nas po identyfikator, nie będzie musiał się pamiętać o tym, żeby przedłużać ten identyfikator co roku, ponieważ karta parkingowa jest ważna maksymalnie na 5 lat i w okresie czasu, gdy on ją posiada, może parkować w strefie płatnego parkowania bez ponoszenia opłat. Ponadto rozwiązany zostanie z tym samym problem, że identyfikator był do tej pory przypisany do osoby, ale również do konkretnego pojazdu, czyli tam był numer rejestracyjny pojazdu wpisany. W tej chwili ten problem znika, bo będzie ważna z każdym pojazdem. I dalej ten paragraf 6 ustęp 1 miałby treść: zasłużonym honorowym dawcom krwi oraz kobietom w ciąży wystawia się odrębny identyfikator zawierający tylko dane osobowe posiadacza karty. Tutaj chodzi o to, żeby nie przypisywać tych osób do określonego pojazdu, do konkretnego numeru rejestracyjnego, tylko ponieważ posiadają uprawnienia do parkowania bezpłatnego w strefie płatnego parkowania, więc nie jest istotne, jakim samochodem tam są. I jeżeli chodzi o ważność, to karta, legitymacja zasłużonego honorowego krwiodawcy jest ważna dożywotnio, więc wiadomo, że tutaj też ten problem przedłużania by odpadł. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety w ciąży, to ważność takiego identyfikatora byłaby taka, jak wynika to z karty ciąży. I jeszcze jedno uzupełnienie w tym paragrafie. Dla samochodów służbowych wymienionych w paragrafie 7 punkt 2 uchwały nie wydaje się identyfikatorów. Rolę identyfikatora spełnia dowód rejestracyjny. Chodzi tutaj o znakowane pojazdy służb specjalnych, Policji, Straży Miejskiej, Pogotowia Energetycznego, Pogotowia Gazowego, Zakładu Gospodarki Komunalnej, służb miejskich. Te pojazdy w czasie mogłyby się zatrzymywać w obrębie strefy płatnego parkowania bez żadnych identyfikatorów. Wynika to po prostu z konieczności, z podjęcia interwencji, podjęcia jakichś działań. Trudno wtedy, gdy czas pili, dopominać się, doszukiwać identyfikatorów, więc to by było takie uproszczenie.